Zimny poranek w Krakowie pachniał wilgocią i świeżo mieloną kawą z małej piekarni na rogu ulicy Starowiślnej. Ulice były jeszcze półpuste, tylko tramwaje zgrzytały na zakrętach, a przechodnie poruszali się szybko, z rękami w kieszeniach i twarzami schowanymi w szalikach. Marta Ciesielska biegła. Spóźniała się. Znowu. Jej tenisówki uderzały o mokry chodnik, a oddech zamieniał się w białą parę. Miała na sobie za dużą kurtkę po starszej siostrze i torbę przewieszoną przez ramię. W torbie laptop, szkicownik, kanapka zawinięta w papier i list z banku, którego nie otworzyła od 3 dni. Tylko się nie przewróć, Marta, mruknęła pod nosem, przyspieszając kroku. Dzisiaj miała pierwszy dzień praktyk w firmie eventowej obsługującej jedno z najważniejszych wydarzeń charytatywnych w mieście. Dla niej to była szansa. Ostatnia. Jeśli zawali, nie będzie miała z czego zapłacić czynszu za kawalerkę, a mama na wsi już i tak robiła więcej, niż mogła. Skręciła za róg, nie patrząc, i wtedy to się stało. Zderzenie było nagłe, twarde i całkowicie nieprzygotowane. Jej kolano trafiło dokładnie w najbardziej wrażliwe miejsce mężczyzny, który właśnie wysiadł z czarnego samochodu zaparkowanego przy krawężniku. Mężczyzna zgiął się w pół. O Boże! Krzyknęła Marta, zatrzymując się w pół kroku. Przepraszam. Ja nie. On nie odpowiedział od razu. Stał pochylony, oparty dłonią o drzwi auta, próbując złapać oddech. Kierowca wysiadł natychmiast z drugiej strony, patrząc na Martę z mieszaniną szoku i gniewu. Co pani robi? Warknął. Ja, niechcący, naprawdę niechcący. Mężczyzna w końcu się wyprostował. Był wysoki, dobrze ubrany, z krótkimi ciemnymi włosami i twarzą, która wyglądała, jakby należała do kogoś przyzwyczajonego do kontroli nad sytuacją. Teraz jednak jego oczy były zmrużone z bólu. W porządku, powiedział cicho, unosząc rękę do kierowcy. Nic się nie stało. Jego głos był spokojny. Zbyt spokojny. Marta poczuła, jak serce wali jej w klatce piersiowej. Naprawdę przepraszam, powtórzyła. Spieszę się do pracy. To mój pierwszy dzień i... Zamilkła, bo dopiero teraz zauważyła, że kilku przechodniów zaczęło się zatrzymywać. Ktoś szeptał. Ktoś wyciągnął telefon. Mężczyzna spojrzał na nią uważniej. Jego twarz powoli wracała do neutralnego wyrazu, choć w oczach wciąż tlił się cień bólu. Jak się pani nazywa? Zapytał. Marta. Marta Ciesielska. Skinął głową. Proszę się nie martwić, pani Marto. Wypadki się zdarzają. Uśmiechnął się lekko. To był dziwnie ciepły uśmiech jak na kogoś, kto przed chwilą dostał kolanem w krocze. Dziękuję, Odetchnęła z ulgą. Naprawdę przepraszam. Kierowca spojrzał na mężczyznę pytająco. Jedziemy, książę? Zapytał półgłosem. Marta zamarła. Co? Mężczyzna rzucił kierowcy krótkie spojrzenie, jakby chciał go uciszyć, ale było już za późno. Książę! Marta spojrzała na niego szeroko otwartymi oczami. Serce zaczęło bić jeszcze szybciej. W Polsce nie było królestwa, ale były stare arystokratyczne rody. I ludzie, których nazwiska otwierały drzwi. To żart? Zapytała cicho. Mężczyzna westchnął, jak ktoś, kto przywykł do takich reakcji. Nie do końca. Wyciągnął rękę. Aleksander. Marta zawahała się, po czym uścisnęła jego dłoń. Była ciepła i pewna. Pani Marta uderzyła mnie w bardzo przekonujący sposób, powiedział z lekkim rozbawieniem. Będę to pamiętał. Poczuła, jak robi się czerwona. Naprawdę nie chciałam. Wiem. Zapadła chwila ciszy. Tramwaj przejechał obok, dzwoniąc głośno. Spóźni się pani do pracy, zauważył. Już się spóźniłam, jęknęła. Gdzie pani pracuje? W hotelu przy rynku. Obsługa wydarzenia charytatywnego. Aleksander uniósł brwi. Interesujące. Odwrócił się do kierowcy. Jedziemy tam. Marta za. Co? Też tam jadę, odpowiedział spokojnie. Proszę wsiadać. Odwiozę panią. To najmniejsze, co mogę zrobić po naszym spotkaniu. Nie, nie trzeba. Proszę. Jego ton nie był rozkazem, ale trudno było odmówić. Po chwili siedziała już na tylnym siedzeniu czarnego samochodu, obok mężczyzny, którego dopiero co przypadkowo kopnęła w najbardziej wrażliwe miejsce. Milczenie w aucie było gęste. Marta ściskała torbę na kolanach. To naprawdę był wypadek, powiedziała w końcu. Aleksander uśmiechnął się lekko. Wierzę pani. Spojrzał przez okno. Czasem przypadki zmieniają życie bardziej niż plany. Nie wiedziała wtedy, jak bardzo miał rację. Bo kilka godzin później, w sali balowej hotelu, kiedy zobaczyła go na scenie jako głównego patrona wydarzenia, zrozumiała, że człowiek, którego uderzyła, nie był tylko kimś ważnym. Był kimś, kto miał wpływ na przyszłość firmy, w której właśnie zaczynała. Na jej pracę. Na jej życie. A kiedy ich spojrzenia się spotkały, lekko się uśmiechnął. Jakby wiedział coś, czego ona jeszcze nie rozumiała.
Sala balowa hotelu przy rynku głównym lśniła od świateł i polerowanych podłóg. Kryształowe żyrandole odbijały się w wysokich lustrach, a kelnerzy poruszali się niemal bezgłośnie między stołami, ustawiając kieliszki i talerze z precyzją chirurgów. W powietrzu unosił się zapach świeżych kwiatów i drogiego wosku do parkietu. Marta stała przy jednym ze stolików rejestracyjnych, z identyfikatorem zawieszonym na szyi. Ręce jej drżały, choć starała się to ukryć, poprawiając stos zaproszeń. Oddychaj, szepnęła do siebie. Po prostu oddychaj. To miało być tylko wydarzenie charytatywne. Kilka godzin pracy, uśmiechy, sprawdzanie listy gości, rozdawanie identyfikatorów. A potem powrót do rzeczywistości. Czynsz, rachunki i kolejne zlecenia, które trzeba było łapać, żeby przeżyć w Krakowie. Ale teraz nic nie było tylko. Bo kilka metrów od niej, przy scenie, stał Aleksander. W garniturze wyglądał jeszcze bardziej oficjalnie niż rano. Otoczony przez organizatorów, sponsorów i ludzi, którzy zdawali się znać go od lat. Wszyscy zwracali się do niego z szacunkiem, niemal ostrożnie. Jakby jego obecność była czymś więcej niż tylko prestiżem. To on, szepnęła koleżanka z pracy, Karolina, nachylając się do niej. Ten z rodu Wysockich. Marta zamarła. Wysockich. No tak. Stara arystokracja. Fundacje, nieruchomości, pół Krakowa. Oficjalnie żadnych tytułów, ale ludzie i tak mówią książę. Wiesz, tradycja. Marta przełknęła ślinę. Aha. Karolina spojrzała na nią podejrzliwie. Skąd ta mina? Zderzyłam się z nim rano. Co? Na ulicy. Dosłownie. Karolina otworzyła szeroko oczy. Ty zawsze masz szczęście. Albo pecha. Marta chciała odpowiedzieć, ale nagle ktoś podszedł do stolika. Dobry wieczór. Podniosła wzrok. To był on. Serce zabiło jej mocniej. Aleksander stał naprzeciwko, spokojny, opanowany, jakby poranne zdarzenie było tylko drobnym epizodem. Jego spojrzenie zatrzymało się na niej o sekundę dłużej, niż wymagała uprzejmość. Dobry wieczór, odpowiedziała, starając się brzmieć profesjonalnie. Karolina wyprostowała się natychmiast. Witamy. Lista gości. Aleksander skinął głową, ale nie oderwał wzroku od Marty. Myślę, że jestem już zarejestrowany. Oczywiście, odparła Karolina, szybko sprawdzając tablet. Pan Aleksander Wysocki. Marta poczuła, jak robi jej się gorąco. On lekko się uśmiechnął. Miło panią znów widzieć, pani Marto. Karolina przeniosła wzrok z jednego na drugie. Wy się znacie. Mieliśmy krótkie spotkanie rano, odpowiedział spokojnie.
Marta poczuła, jak policzki płoną. Bardzo krótkie, dodała szybko. Aleksander odebrał identyfikator. Cieszę się, że wszystko u pani w porządku. U mnie. To pan. Zamilkła. On uniósł brew z rozbawieniem. Już mi lepiej. Zapadła chwila ciszy. Życzę miłego wieczoru, powiedziała w końcu, wracając do roli pracownicy. Aleksander skinął głową i odszedł w stronę sceny. Karolina natychmiast szturchnęła Martę. Co to było? Nic. Nic. On patrzył na ciebie jak ktoś, kogo kopnęłam w krocze. Karolina parsknęła śmiechem, ale Marta nie potrafiła się śmiać, bo coś w jego spojrzeniu nie dawało jej spokoju. Wieczór mijał szybko. Goście przychodzili, rozmowy toczyły się przy winie, na scenie pojawiali się kolejni mówcy. Marta biegała między stolikami, pomagając, gdzie trzeba. Praca była intensywna, ale znajoma, bezpieczna. A jednak co jakiś czas czuła na sobie jego wzrok. Nie nachalny, nie niewłaściwy. Po prostu obecny. Pod koniec części oficjalnej Aleksander wszedł na scenę. Sala ucichła. Dobry wieczór, zaczął. Dziękuję, że państwo tu są. Dzisiejszy wieczór to nie tylko tradycja. To odpowiedzialność. Mówił spokojnie, bez patosu. O wsparciu dla młodych ludzi z mniejszych miejscowości, o stypendiach, o szansach, które potrafią zmienić życie. Jego słowa były konkretne, ale szczere. Marta słuchała z boku sali, trzymając tacę z kieliszkami. Nie wyglądał jak ktoś oderwany od rzeczywistości. Mówił jak ktoś, kto ją rozumie. Kiedy skończył, sala biła brawo. On zszedł ze sceny i przez moment rozmawiał z grupą sponsorów. Potem, ku jej zaskoczeniu, ruszył w jej stronę. Zatrzymał się obok. Ciężki dzień? Zapytał cicho. Standardowy. Nie wygląda pani na kogoś, kto lubi stać w miejscu. Bo nie lubię. Spojrzał na nią uważniej. Studiuje pani. Architektura wnętrz. Zaocznie. Pracuję, żeby się utrzymać. Skinął głową. To trudne połączenie. Da się. Zapadła chwila ciszy. Pani Marta, powiedział w końcu. Czy mogę zadać nietypowe pytanie? Zawahała się. Tak. Gdyby dostała pani szansę na lepszą pracę, taką, która naprawdę pozwoliłaby się rozwijać, wzięłaby ją pani. Serce zabiło jej szybciej. To zależy od pracy. Rozumiem. Spojrzał w stronę sali, jakby coś rozważał. Moja fundacja współpracuje z firmą projektową.
Szukają kogoś młodego, z potencjałem. Kogoś, kto nie boi się zaczynać od zera. Marta zamarła. Ja nie proponuję niczego od razu, dodał spokojnie. Tylko rozmowę. Jeśli pani chce. Milczała przez chwilę. To brzmiało zbyt dobrze. Zbyt nagle. Zbyt nierealnie. Dlaczego ja? Zapytała w końcu. Aleksander spojrzał jej prosto w oczy. Bo nie uciekła pani rano. Bo przeprosiła pani. I bo widzę, jak pani pracuje. Cisza między nimi była ciężka, ale nie nieprzyjemna. Proszę to przemyśleć, powiedział. Nie musi pani odpowiadać dziś. Wyciągnął wizytówkę i podał jej. Dobranoc, pani Marto. Odszedł, zostawiając ją z kartonikiem w dłoni i sercem, które biło jak oszalałe. Nie wiedziała jeszcze, że ta propozycja będzie dopiero początkiem. Bo wraz z nią pojawią się ludzie, którzy nie będą zadowoleni z jego zainteresowania zwykłą dziewczyną z małego miasta. I decyzje, które zmuszą ją do wyboru między bezpieczeństwem a zmianą, której nie da się cofnąć. Krakowski poranek był szary i ciężki, jakby miasto nie mogło się zdecydować, czy chce padać, czy tylko straszyć deszczem. Marta stała na przystanku tramwajowym przy ulicy Gitla, trzymając w dłoni wizytówkę, którą dostała poprzedniego wieczoru. Aleksander Wysocki. Fundacja Wysockich. Numer telefonu. Adres biura. Mały kartonik, który ważył więcej niż wszystkie jej rachunki razem wzięte. Przez całą noc prawie nie spała. Przewracała się z boku na bok w wąskiej kawalerce, słysząc za ścianą telewizor sąsiada i kapanie kranu w łazience. Myślała o propozycji, o szansie, o ryzyku. A jeśli to pomyłka? Szepnęła do siebie. A jeśli on tylko był miły? Tramwaj nadjechał z metalicznym zgrzytem. Wsiadła, siadając przy oknie. Miasto przesuwało się za szybą. Stare kamienice, reklamy, ludzie z kubkami kawy. Zwykły dzień. Zwykłe życie. Tylko ona czuła, że coś się przesuwa pod powierzchnią. Wyciągnęła telefon. Przez chwilę patrzyła na numer z wizytówki. Potem, zanim zdążyła się rozmyślić, nacisnęła zieloną słuchawkę. Sygnał. Drugi. Trzeci. Słucham. Odezwał się spokojny głos. Serce podskoczyło jej do gardła. Dzień dobry. Tu Marta Ciesielska. Spotkaliśmy się wczoraj, na wydarzeniu. I rano. Krótka cisza. A potem ciepły ton. Pani Marto, cieszę się, że pani dzwoni. Napięcie w jej ramionach trochę opadło. Chciałam zapytać o tę rozmowę. O pracę.
Oczywiście. Ma pani dziś czas. Spojrzała na zegarek. Mam zajęcia dopiero po południu. W takim razie zapraszam do biura fundacji. Ulica Grodzka. 10. Będę. Rozłączyła się i przez chwilę siedziała nieruchomo, jakby bała się, że jeśli się ruszy, wszystko zniknie. Biuro fundacji mieściło się w starej kamienicy z odnowioną fasadą. Wysokie okna, ciężkie drzwi, mosiężna tabliczka przy wejściu. W środku pachniało drewnem i kawą. Recepcjonistka uśmiechnęła się uprzejmie. Pani Marta Ciesielska. Tak. Pan Aleksander już czeka. To zdanie sprawiło, że serce zabiło jej szybciej. Zaprowadzono ją korytarzem do jasnego gabinetu z widokiem na dachy starego miasta. Aleksander stał przy oknie, w koszuli z podwiniętymi rękawami. Wyglądał mniej oficjalnie niż na wydarzeniu, ale równie pewnie. Odwrócił się. Dzień dobry. Dzień dobry. Usiedli naprzeciwko siebie. Na biurku leżały teczki, laptop, kubek z kawą. Dziękuję, że pani przyszła, powiedział. Nie będę owijał w bawełnę. Firma projektowa, z którą współpracujemy, szuka asystenta przy projektach wnętrz i przestrzeni publicznych. Początek skromny, ale realna ścieżka rozwoju. Marta słuchała w skupieniu. To brzmi jak coś dla mnie. Pomyślałem, że tak. Ale dlaczego pan? Urwała, nie wiedząc, jak sformułować pytanie. Dlaczego proponuje to akurat pani? Dokończył spokojnie. Skinęła głową. Aleksander oparł się lekko o krzesło. Bo widzę potencjał. I determinację. To rzadkie połączenie. Nie zna mnie pan wystarczająco, żeby zauważyć, że nie szuka pani skrótów. Cisza między nimi była inna niż wcześniej. Mniej nie. Bardziej uważna. To nie jest przysługa, dodał. Będzie pani musiała zapracować na swoje miejsce. Ale dostanie pani szansę. Marta poczuła, jak coś ściska ją w gardle. Chcę spróbować. Aleksander skinął głową, jakby spodziewał się tej odpowiedzi. W takim razie umówię panią na rozmowę z dyrektorką firmy. Jutro. Tak szybko. Czasem warto działać, zanim pojawią się wątpliwości. Uśmiechnęła się lekko. Ma pan rację. Przez moment panowała cisza. Potem Aleksander spojrzał na nią uważniej. Muszę jednak uprzedzić panią o jednej rzeczy. Jakiej?
Nie wszystkim spodoba się ta decyzja. Serce zabiło jej szybciej. Dlaczego? Bo ludzie lubią myśleć, że wszystko jest ustalone, przewidywalne. A kiedy ktoś spoza ich kręgu dostaje szansę, pojawia się opór. Marta zacisnęła palce na torbie. Jestem do tego przyzwyczajona. Wierzę. Wstał, podając jej teczkę z informacjami o firmie. Proszę się przygotować i nie przejmować się opiniami. Spróbuję. Kiedy wychodziła z biura, czuła jednocześnie ekscytację i lęk. Jakby stała na krawędzi czegoś nowego. Nie wiedziała, że ktoś obserwował ją z końca korytarza. Kobieta w eleganckim płaszczu, z telefonem przy uchu, śledziła ją wzrokiem, gdy Marta opuszczała budynek. Tak, powiedziała cicho do słuchawki. Ona. Ta dziewczyna. Pauza. Aleksander naprawdę myśli, że to dobry pomysł. Kolejna cisza. Zobaczymy, jak długo. Rozłączyła się i odwróciła w stronę gabinetu. W jej spojrzeniu nie było ciekawości. Była ocena. I coś jeszcze. Niechęć. Następnego dnia Kraków przywitał Martę ostrym, zimnym wiatrem. Niebo było niskie i matowe, jakby ktoś rozciągnął nad miastem szary koc. Szła szybkim krokiem w stronę nowoczesnego biurowca niedaleko ronda Mogilskiego, ściskając w dłoni teczkę z dokumentami. To tu miała odbyć się rozmowa. Nie spała prawie wcale. Całą noc powtarzała w głowie możliwe pytania, odpowiedzi, scenariusze. Wmawiała sobie, że to tylko spotkanie, że nic nie jest pewne. A jednak czuła ciężar tej szansy w każdym kroku. Weszła do środka. Szklane drzwi, recepcja, zapach świeżo parzonej kawy i drukarek laserowych. Wszystko było sterylne i uporządkowane. Dzień dobry, jestem Marta Ciesielska. Mam spotkanie o 10:00. Recepcjonistka uśmiechnęła się uprzejmie. Tak, proszę chwilę poczekać. Pani dyrektor zaraz panią przyjmie. Marta usiadła na jasnej kanapie. Kolana miała spięte, dłonie splecione. Obserwowała ludzi przechodzących przez lobby. Eleganckie płaszcze, laptopy, szybkie kroki. Czuła się jak ktoś z innego świata. Pani Marta. Podniosła wzrok. Stała przed nią kobieta z wczoraj. Ta sama, która obserwowała ją w biurze fundacji. Elegancka, opanowana, z chłodnym spojrzeniem. Proszę za mną. Gabinet był przestronny, minimalistyczny. Duże okno, długi stół, półki z próbkami materiałów. Kobieta usiadła naprzeciwko niej. Nazywam się Anna Rudzka. Jestem dyrektorką firmy. Marta skinęła głową. Miło mi. Anna przejrzała jej dokumenty. Cisza była napięta. Studiuje pani zaocznie. Ma pani doświadczenie w pracy dorywczej. Brak dużych projektów. Tak. Dopiero zaczynam. Anna spojrzała na nią uważnie. Wie pani, dlaczego tu pani jest? Marta zawahała się. Domyślam się. Aleksander rzadko rekomenduje kogokolwiek, powiedziała Anna spokojnie. Dlatego chcę wiedzieć, czy mam do czynienia z realnym talentem, czy z chwilowym kaprysem. Słowa były uprzejme. Ton niekoniecznie. Marta poczuła, jak w jej klatce piersiowej narasta napięcie. To nie kaprys, odpowiedziała cicho. Dla mnie to szansa. Anna milczała przez chwilę. Proszę opowiedzieć, dlaczego architektura wnętrz? Marta zaczęła mówić. O małym domu na wsi, o tym, jak pomagała mamie przestawiać meble, żeby było ładniej, choć niczego nie było w nadmiarze. O pracy w kawiarniach, o nocach spędzonych nad projektami. O tym, że chce tworzyć przestrzenie, w których ludzie czują się bezpiecznie. Nie mówiła perfekcyjnie, ale szczerze. Anna słuchała bez przerywania. Dobrze, powiedziała w końcu. Zrobimy próbę. 3-miesięczny okres. Jeśli się pani sprawdzi, zostanie pani na stałe. Serce Marty zabiło mocniej. Dziękuję. Proszę jeszcze nie dziękować. To będzie ciężka praca. I nie wszyscy będą pani sprzyjać. Marta skinęła głową. Rozumiem. Kiedy wyszła z gabinetu, czuła, jak nogi ma lekkie i ciężkie jednocześnie. Miała pracę. Szansę. Początek czegoś nowego. Ale już w pierwszym tygodniu zrozumiała, że Anna nie przesadzała. W biurze panowała uprzejmość. Ale chłodna. Niektórzy współpracownicy byli mili, inni obojętni. A kilka osób patrzyło na nią z jawną rezerwą. To ta od Wysockiego, usłyszała pewnego dnia szept przy ekspresie do kawy. Pewnie ma łatwiej. Zobaczymy, jak długo. Udawała, że nie słyszy. Pracowała więcej niż wszyscy. Zostawała po godzinach, poprawiała projekty, uczyła się programów, o których wcześniej tylko czytała. Ale napięcie rosło. Pewnego wieczoru, kiedy wychodziła z biura jako ostatnia, zobaczyła Aleksandra stojącego przy wejściu. W płaszczu, z rękami w kieszeniach. Dobry wieczór.
Zaskoczenie było tak duże, że prawie upuściła torbę. Co pan tu robi? Spotkanie w pobliżu. Pomyślałem, że sprawdzę, jak pani pierwszy tydzień. Wyszli razem na chłodne powietrze. Jak jest? Zapytał. Marta zawahała się. Intensywnie. A szczerze. Spojrzała na niego. Niektórzy uważają, że jestem tu tylko przez pana. Aleksander westchnął cicho. Spodziewałem się tego. Ja też. Tylko łatwiej było się spodziewać niż przeżywać. Zatrzymali się przy latarni. Światło odbijało się w mokrym chodniku. Żałuje pani? Zapytał. Nie. Odpowiedź padła szybciej, niż się spodziewała. Chcę tu być. Nawet jeśli muszę udowadniać wszystko podwójnie. Aleksander spojrzał na nią z uznaniem. Właśnie dlatego uważałem, że pani sobie poradzi. Zapadła cisza. Proszę tylko pamiętać, dodał, że nie musi pani radzić sobie sama. Te słowa były proste, ale coś w nich poruszyło Martę. Pożegnali się. Ona poszła w stronę przystanku. On w przeciwną. Nie zauważyli, że ktoś stał po drugiej stronie ulicy. Anna patrzyła, jak się rozchodzą. Jej twarz była nieczytelna. Wyjęła telefon. Musimy porozmawiać, powiedziała do kogoś po drugiej stronie. To zaczyna wyglądać inaczej, niż planowaliśmy. Pauza. Jeśli ona zostanie, wszystko się skomplikuje. Rozłączyła się i spojrzała jeszcze raz w kierunku, w którym zniknęła Marta. W jej oczach nie było już tylko sceptycyzmu. Była decyzja.